Serwis informacyjny 26 stycznia, Edyta Nawrocka, witam Państwa, zapraszam. Donald Łobuzie, wsadzimy Ci ACTA w buzię. To jedno z haseł, jakie skandowała młodzież protestująca przeciwko podpisaniu przez Polskę umowy ACTA. Na ulicę Wałbrzycha wyszło ponad 200 młodych ludzi.
Mówimy stanowcze nie dla ACTA.
Były też inne hasła wykrzykiwane przez młodzież. Nie chcemy żyć w klatkach, precz z ustawą ACTA. Stop obłudzie, nie dla Platformy.
Pokażmy rządowi, że się nie boimy.
Demonstrujący przeszli z rynku przez Plac Magistracki, gdzie skandowali hasła, a później w eskorcie policji przeszli ulicami Dmowskiego i Słowackiego, zatrzymując się jeszcze przed delegaturą Urzędu Wojewódzkiego. Nie obyło się bez wulgarnych okrzyków, jednak było dość spokojnie.
Ja bardzo dziękuję hakerom z grupy Anonymous za to, że włączyli się w tę akcję i skoro rządy chcą blokować nasze strony internetowe, to my zablokujemy ich.
Młodzi ludzie wyrażali głośno swoje obawy o los Facebooka i innych portali społecznościowych, Wikipedii, demotywatorów czy YouTube, które według nich mają przestać istnieć z powodu zarzutów nagminnego łamania praw autorskich, jeśli ustawa wejdzie w życie. Organizatorzy manifestacji straszyli wizytą policji, która może zarekwirować komputer, orwellowską wizją świata, pytali, czy lekcje w szkole będą legalne, skoro nauczyciele wykorzystują teksty książek. Obawiali się zablokowania swobody wypowiedzi i rozwiązań siłowych. Zbierali podpisy pod petycją przeciw umowie.
Wprowadzanie umowy ACTA jest po prostu ograniczeniem dostępu do wiedzy. Aktualnie dąży się do tego, żeby ludzie byli niewykształceni, niewyedukowani. Po wprowadzeniu umowy ACTA nie będziemy mieli dostępu do żadnych tekstów publicystycznych. Nie będziemy mogli czytać tekstów publicystycznych różnych ludzi, ponieważ będą zastrzeżone prawa autorskie. Nie będzie można korzystać nawet z Wikipedii, ponieważ będą ograniczone prawa autorskie. Ja nie wiem, do czego będzie mi potrzebny w takim razie internet, skoro nie będę mógł z niego czerpać wiedzy, skoro nie będę mógł wyrażać się publicznie na forach, skoro nie będę mógł słuchać muzyki i nie będę mógł robić tak naprawdę nic.
Zdecydowałam się przyjść zaprotestować przeciwko ustawie ACTA, ponieważ uważam, że nie zmniejszy ona piractwa w internecie, natomiast może ona wprowadzić szereg przepisów oraz reguł, które będą prowadziły do ograniczenia wolności słowa użytkowników internetu, jak również do inwigilacji społeczeństwa.
Nie może być tak też, że internet całkowicie zostanie zablokowany. Wyobraźmy sobie, że po wprowadzeniu umowy ACTA będzie sytuacja wyglądała w ten sposób, że nasi dostawcy będą kontrolowali wszystkie nasze ruchy w sieci. Wszystko, co zrobimy, będzie kontrolowane przez dostawców. W momencie, jeżeli zrobimy coś wbrew umowie ACTA, zostanie nam skonfiskowany komputer albo odebrany dostęp do internetu, możemy się spotkać z karami grzywny, a w najgorszych wypadkach spotkać się po prostu w sądzie.
Wszystkie ustalenia dotyczące tej ustawy odbywały się w sposób tajny i nie mogliśmy mieć możliwości do jakiejkolwiek debaty w tej sprawie.
Manifestację zorganizował Ruch Palikota. Byli też przedstawiciele Młodzieży Wszechpolskiej. W manifestacji uczestniczyło ponad 200 osób. Do Wałbrzycha nie przyjechała posłanka ziemi wałbrzyskiej z Ruchu Palikota Halina Szymiec-Raczyńska. Manifestacje w ostatnich dniach odbywały się w całej Polsce. Nie przyniosły jednak zamierzonych rezultatów. Ambasador Polski w Japonii Jadwiga Rodowicz z upoważnienia premiera podpisała umowę ACTA.
Posłanka PiS Anna Zalewska zapowiada, że zaskarży uchwałę w sprawie likwidacji szkół u wojewody. Zdaniem Zalewskiej były uchybienia formalne. Posłanka zapowiada też dalszą walkę o szkoły i starania o referendum.
Ja myślę, że nie tylko nie poszło po myśli Prawa i Sprawiedliwości, ale przede wszystkim nie poszło po myśli dyrektorów szkół, nauczycieli, a przede wszystkim dzieci i rodziców, którzy świetnie się zorganizowali, świetnie przygotowali, mieli mnóstwo pomysłów, których nikt absolutnie analizować nie chciał, bo słuchać i owszem, natomiast nie było kontrreakcji na te propozycje.
Zalewska zarzuciła też radnym to, że głosowali tak, jak kazał im prezydent Roman Szełemej. Skrytykowała też samą sesję.
Tam są uchybienia formalne, tak naprawdę przez przypadek została właściwie uchwała przegłosowana, pójdzie zaskarżenie do wojewody. Było sporo uchybień formalnych dotyczących również trzech pozostałych innych uchwał. Też będziemy próbowali to skarżyć do wojewody.
Przekazano mi, że były błędy formalne w podejmowaniu uchwał, Czemu ja kategorycznie przeczę? Albowiem przewodnicząca Rady, która jest odpowiedzialna zgodnie ze statutem gminy za prowadzenie sesji i pilnowanie, czy głosowanie odbyło się prawidłowo, czy uchwała została przegłosowana, to wszystko się dokonało zgodnie z procedurami, które są w gminie. Jeżeli pani poseł twierdzi, że były uchybienia formalne w uchwałach i że ona to będzie, może to zaskarżyć, bo jedyny, kto może stwierdzić, że uchwała jest nieprawidłowa, nielegalna, niezgodna z prawem, jest wojewoda, zgodnie z zapisami konstytucji i obowiązujących ustaw. Więc nie wiem, czy pani poseł, wykonując swój mandat, nie zapędziła się za daleko.
Posłanka zapowiada, że Prawo i Sprawiedliwość będzie dalej walczyło o szkoły. Chce też referendum w sprawie odwołania Rady Miasta.
No, zostało jeszcze kilka tygodni, na pewno ich nie prześpimy. Bardzo poważnie i to nie ugrupowania społeczno-polityczne, nie stowarzyszenia, ale rodzice bardzo poważnie myślą o referendum i o odwołaniu Rady. Póki co pana prezydenta odwołać nie można.
Przeciwko likwidacji są Wałbrzyska Wspólnota Samorządowa, Prawo i Sprawiedliwość, Nowoczesny Wałbrzych, który nie ma jednak przedstawicieli w Radzie Miasta, podobnie Unia Pracy.
Uważam, że nie wolno oszczędzać na oświacie, nie wolno oszczędzać na edukacji. Trzeba racjonalnie funkcjonować w kosztach, racjonalnie je wydawać, oczywiście. Natomiast zagrożenie bezpieczeństwa edukacyjnego to jest podstawowy błąd. Zagrożenie bezpieczeństwa dzieci, bo przecież te dzieci będą musiały pokonywać jakieś odcinki drogi, będzie wzbudzało ogromny niepokój rodziców o bezpieczeństwo tego dziecka, o to, czy temu dziecku coś się nie stanie. A przede wszystkim pytanie, czy to jest na pewno sposób na oszczędzanie, czy to jest na pewno sposób na podniesienie wartości edukacyjnej, które prezentują wałbrzyskie szkoły, czy to jest sposób na podniesienie jakości sprzętu, jakości pomocy naukowych? Myślę, że nie.
Sprawa umowy ACTA zjednoczyła wiele środowisk. Zapytaliśmy Wałbrzyszan, jakie mają zdanie na temat planowanych zmian w imię ochrony praw autorskich.
Porozumienie ACTA to jest przy dobrym założeniu, to jest o tym, żeby ograniczyć zakup takich produktów handlowych, które są nielegalne, takie pirackie, gdzie
Czyli ściąganie filmów, muzyki.
dokładnie, gry.
No jak najbardziej nie powinno to mieć miejsca i to jeszcze za naszymi plecami, gdzie już dawno to było negocjowane. A moim zdaniem po prostu korporacje podkupiły kogoś albo wiele osób w rządzie, w rządach i mamy do czynienia z tym, co mamy. Ci, co mają już masę pieniędzy, chcą mieć jeszcze więcej.
W sumie ograniczenie piractwa jest dobre, ale za ograniczenie wolności słowa innym to nie jest akurat dobre.
Właśnie tu walczymy, żeby wolność słowa była zachowana, a walka z piractwem, żeby jednak była.
Też była równowaga.
Według mnie no, nie powinna taka w ogóle sytuacja zaistnieć i to jest błąd naszych władz, tak? Że próbują zrobić coś przeciwko wolności słowa, tak? Bo z tego, co czytałem, to mają być kontrolowane chociażby nasze rozmowy.
Ja też korzystam z internetu. Uważam, że to jest naruszanie swobód obywatelskich i wolności słowa. No tyle mam do powiedzenia. W każdym bądź razie to jest ograniczenie naszej wolności.
Z tego co wiem, to nie jest do końca blokowanie wszystkich praw, tylko chyba głównie chodzi o piractwo, a zdarzało się już w historii, że artyści odmawiali przyjazdu do Polski z tego względu, że jesteśmy krajem, który ma największy stopień piractwa. I nie wiem, czy do końca jest słuszne. Oczywiście blokowanie wolności słowa jest rzeczą karygodną i niedopuszczalną.
Według mnie piractwa i tak nie ograniczysz. Te osoby, które nie kupią tego, co chcą mieć, to i tak to ściągną, bo nie wiem, albo ich nie stać, kiedy u nas jest najniższa krajowa 1000 zł, a masz sobie wydać 190 zł na grę, czy coś w tym stylu, no to oczywiście ściągniesz to, prawda? Nie stać nas na to, żeby kupywać oryginalne rzeczy, nie tak jak w Unii Europejskiej, gdzie najniższa średnia jest, nie wiem, 1600 euro, a u nas jest to 300 euro.
Osobiście jako muzyk też jestem za tym, żeby sztuka była płatna i żeby artysta miał z tego jakąś korzyść, a nie była po prostu dostępna dla każdego w takiej formie, w jakiej jest teraz.
Powinni protestować przeciwko temu.
Według mnie pokazują, jaką mają siłę, tak? I rząd powinien się tego naprawdę przestraszyć, bo upadek wielu stron, bo to bodajże było 1400 stron po 72 minutach, to myślę, że jak w tak krótkim czasie ten atak był tak zmasowany, no to co będzie, jeśli faktycznie to wprowadzą i co będzie, jak hakerzy spróbują napadać na banki i tak dalej.
Tak jak większość tych ludzi, którzy protestują. Coś tam ogólnie wiem, to co jedne media, drugie mówiły na ten temat. Oczywiście są to jakieś tam daleko idące ingerencje w wolność słowa, jednak tak to przynajmniej wygląda. Nie wiem, nie jestem prawnikiem, jest napisane językiem prawniczym, więc ciężko stwierdzić jednoznacznie, czy protest jest dobry. No, ktoś wyraża swoje niezadowolenie. W znacznej mierze są to ludzie, którzy zostali oszukani przez Platformę tak naprawdę, bo to są właśnie ci internauci, którzy głosowali.
To jest głupota, żeby zlikwidowali internety.
Ale...
No, to jest głupota. Czemu mają likwidować?
Ale nie likwidują internet, tylko ograniczają pewne swobody w internecie. Co pan o tym myśli właśnie?
No to źle robią. To powinna być swoboda. Przecież każdy powinien mieć do internetu dostęp i wszystko.
Swoje zdanie na temat umowy ACTA wyrazili także wałbrzyscy działacze polityczni.
Stanowisko Unii Pracy wyartykułowane zostało już w 2010 roku, kiedy to nasza poseł Bożena Kotkowska złożyła interpelację w sprawie akty, w sprawie rozmów Europa, Stany Zjednoczone, Japonia, gdzie żeśmy zaprotestowali przeciwko ingerencji w swobodę wymiany informacji, wymiany zdania.
Zgadzam się z tymi, którzy protestują dzisiaj przeciwko podpisaniu tej umowy. Żenujące jest to, że znalazła się w opublikowaniu w sektorze związanym z rybołówstwem. To już świadczy o tym, że to jest jedno wielkie nieporozumienie. Jestem za tym, żeby dostęp do internetu był jak najbardziej szeroki, niezagrożony, abyśmy mogli swobodnie się po nim poruszać. Ale oczywiście wszystkie sprawy związane z tym, żeby ściągać nielegalne pliki, a co nazywamy potocznie rzecz biorąc kradzieżą, trzeba przyznać, że no niestety to działa na niekorzyść praw autorskich i no, trzeba to uszanować, trzeba dobre zabezpieczenia zrobić w tej materii. No, żenującym dla mnie jest to, że dzisiaj po prostu ta sytuacja tak naprawdę ujrzała światło dzienne i co niektórzy europarlamentarzyści nasi polscy wycofują się z tego zdania, które poparcie dla tej ustawy, które uczynili już dawno, dawno temu, widząc w tym zagrożenie.
Politycy z Unii Pracy domagają się wyjaśnień w sprawie monopolu firmy PZU na ubezpieczenia szpitali. Sprawa została zgłoszona do Najwyższej Izby Kontroli.
Członek zarządu Unii Pracy Marek Szewczyk twierdzi, że rynek polskich ubezpieczeń dotyczących szpitali został bezprawnie zmonopolizowany. Unia Pracy złożyła doniesienie do Najwyższej Izby Kontroli o zbadanie poprawności funkcjonowania Komisji Nadzoru Finansowego, której zadaniem jest pilnowanie rynku ubezpieczeniowego. Zdaniem polityków z Unii Pracy komisja ta nie dopełniła swoich obowiązków i doprowadziła do zmonopolizowania rynku ubezpieczeń. W wyniku tego zaniedbania PZU dyktuje zawyżone ceny za obowiązkowe ubezpieczenia, co przekłada się zdaniem Szewczyka na zmniejszenie jakości leczenia w szpitalach.
Brak nadzoru, skutecznego nadzoru Komisji Nadzoru Finansowego nad polskim rynkiem, rynkiem ubezpieczeniowym doprowadziło do tego, że jest tylko jeden ubezpieczyciel, czyli PZU, który oferuje szpitalom obowiązkowe ubezpieczenia ich działalności, obowiązkowe ubezpieczenia OC oraz inne ubezpieczenia. W chwili obecnej ustawodawca wymaga innych ubezpieczeń, żeby szpital mógł funkcjonować. Szpital, mając tylko jedną możliwość PZU, no stanął pod ścianą, stanął pod pręgierzem i musi stawki bardzo wygórowane, bardzo duże płacić, jeżeli chce funkcjonować.
Najwyższa Izba Kontroli będzie miała w tym roku pełne ręce pracy, ponieważ jak wynika z informacji zamieszczonych na stronie internetowej instytucji, na ten rok jest już przewidziane ponad 200 kontroli.
Pierwszy w regionie zabieg laseroterapii prostaty oraz usuwania kamieni nerkowych został wczoraj wykonany w Karkonoskim Centrum Medycznym w Jeleniej Górze. Tego typu formy terapii do tej pory nie realizowano w naszym regionie.
Ta nowoczesna, mniej inwazyjna i co najważniejsze refundowana w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia metoda będzie realizowana wyłącznie w Karkonoskim Centrum Medycznym. Wyłącznie, bo tylko ta klinika dysponuje odpowiednim sprzętem.
Innowacyjność metody polega na tym, że jest to praktycznie zabieg bezkrwawy, nie ma tutaj ograniczenia, jeżeli chodzi o wielkość gruczołów, Można ten zabieg przeprowadzić metodą endoskopową niezależnie od wielkości prostaty. W klasycznej metodzie, w klasycznej elektroresekcji wielkość prostaty ograniczała możliwość wykonania zabiegu metodą endoskopową ze względu na znaczne krwawienie.
Zabieg polega na wprowadzeniu endoskopu do pęcherza moczowego i rozcięciu promieniem lasera płatów prostaty. W przypadku zastosowania tej metody krwawienie praktycznie nie występuje. Wyklucza też w zasadzie wszystkie powikłania.
Bezpieczeństwo, jeśli chodzi o powikłania, zdecydowanie większe. Powikłania zdarzają się bardzo rzadko, natomiast pacjent wychodzi na drugi dzień do domu i najczęściej bez cewnika, rzadko kiedy utrzymuje się cewnik dłużej niż jedną dobę.
Mniejsza inwazyjność wiąże się jednak z dłuższym czasem wykonywania zabiegu.
On jest dłuższy niż czas operacji otwartej, zdecydowanie, dlatego że tam zabieg przeprowadza się wyłuszczając prostatę palcem, to znaczy natomiast no, mimo wszystko warto, nawet jeżeli ten czas jest dłuższy, to pacjent nie krwawi, w związku z tym bezpieczeństwo i tak jest zdecydowanie.
Zabiegi przeprowadzane w Karkonoskim Centrum Medycznym pozwolą wielu pacjentom leczyć się szybciej i lepiej.
W serwisie informacyjnym to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego 50. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych24.com.